Cześć wszystkim, z tej strony kht Stokrotka. Na waszych ekranach specjał na 50 subów. Wiem, że miał być już dawno, ale no po prostu nie miałam czasu, no też chęci do nagrywania, a więc to będzie dzisiaj. Jestem na padoczku, ogólnie to stoją Ziwa i Zuri, tam Amigo i Halawir. Wczoraj też było padokowanie, nagrałam film, ale się nie wstawił, nie wiem czemu. A więc tak, przechodzimy do pytanek. Wstawiła je tylko Kwietna Gwiazda, no, która już nie pierwszy raz wstawiła jako jedyna komentarze, ten pytania. A więc no, niedługo będzie też specjal na setkę, no bo już jeszcze tylko 4 suby do setki. Z czego się bardzo cieszę. Ze mną jest jak zawsze pan Gutosław. Tak, pan Gutosław. A więc tak, pytanie pierwsze. Jak długo jeździsz na hobby horsach? No dobra, jeżdżę. Rok, 2 albo 3 lata, o ile się nie mylę. No, a mogę się mylić, bo jestem tylko człowiekiem, co nie? Ale chyba 3. Dobra, dalej. Jak długo jeździsz konno? Bo nie wiem, czy wiecie, jeżdżę konno. Jeżdżę już 7 lat. To jest moja ogromna pasja. Poświęcam temu, no, na razie pół życia. No, znaczy no nie pół życia, no ale całe swoje życie poświęcam, można powiedzieć, koniom. <laughs> A więc tak. Twój ulubiony hobby horse. Który jest mój ulubiony? Na razie chyba Ziwa. Ziwuśnia, Zuri sobie jedzą trawkę. A więc no, chyba Ziwa. Chociaż wszystkie moje konie kocham. A więc tak. Dalej, twoja ulubiona hodowla hobby horse. Mam dużo hodowli, lubię mesy, czyli konie od Mesteny, Solkuny, czyli konie od Solku Art, konie Shelby, no, od Kacheta Hio, chociaż żadnego nie mam. Większość koni jest mojego autorstwa. A więc tak, twój ulubiony smak lodów. Dobra. Mój ulubiony to jest chyba stracciatella. Przepraszam za dźwięki. <laughs> A więc stracciatella. Tak głównie. No i jeszcze mango. Twój ulubiony koń. Koń. Nie wiem, czy chodziło o konia ze stajni, w której jeżdżę, czy po prostu rasę. Pewnie chodziło o stajni, w której jeżdżę. Moim ulubionym jest kucyk szetlandzki o imieniu Malina. Pierwszy raz właśnie na niej jeździłam, a więc no jest moją ulubioną i naprawdę nigdy nie wiadomo, czego można się po niej spodziewać.
<laughs> A więc tak. Dalej, twoja ulubiona maść konia. Ciężkie pytanie. Bardzo ciężkie, tyle powiem. Lubię <laughs> dużą ilość maści. Naprawdę wszystkie mi się podobają. No, czy jakiegoś... O, inaczej, czy jakiegoś nie lubię? No, też ciężko, a więc tak. Po prostu lubię wszystkie maści koni, a tak naj, naj, no to nie wiem. Na przykład jakieś łaciate, tarantowate, no to są chyba takie bardziej faworyty, bo te maści są tak rzadko spotykane. A więc tak, kolejne pytanie. Twoja ulubiona gra zespołowa. O, coś fajnego. Zbijak albo siatkówka. Lubię <laughs> siatkówkę i zbijaka. Twój rekord skoku na hobby horse i bez. Na hobby horse to jest 95, a <clears throat> na bez to pobiłam przed Wielkanocą metr, z czego jestem mega dumna. Czytasz Wojowników? Tak, czytam Wojowników. Jak tak, to która książka? No. Jak tak, to która książka? Jestem ogólnie zaczęłam niedawno, a więc no niedługo będą pewnie jakieś edycje z Wojaków. Czemu kht Stokrotka? No czemu? No tak wymyśliłam, no i no. Bo wymyśliłam. No. Wymyśliłam. No i bo podobają mi się bardzo stokrotki. Może nawet niedługo nazwę jakiegoś konia Stokrotka, nie wiem. Nic nie wiadomo. Ile masz hobby horse'ów? Prywatnych mam, można powiedzieć 10, bo Misty, nie wiem czy ją kojarzycie, jest, można powiedzieć, z powrotem bazą, bo zmieniam jej grzywę, tak jak w pierwszym poście pisałam. I zmieniam jej uszka, no i chyba oczka też. I szyję sobie gniadoszka, który miał ogólnie być trochę taką niespodzianką, takiego ujeżdżeniowego na nowym szablonie. I mam jednego na sprzedaż. Na sprzedaż już jest na OLX-ie. Posta pewnie Wam wstawię niedługo. Twój ulubiony serial na Netflixie. Oj, chyba Czy to ciasto. Uwielbiam to. Dobra. Dalej. Kolejne.
O, twój ulubiony serial o koniach. O koniach... Życie w cuglach chyba. No bo jest dużo seriali o koniach. A chyba ten jest moim naprawdę ulubionym. Obejrzałam wszystko. No i jeszcze może ten Spirit Mustang Duch Wolności. Oglądałam, jak byłam mała. I teraz też czasem obejrzę. Twoja ulubiona książka o koniach. <clears throat> Mam dużo, na przykład teraz skończyłam czytać serię Koń, który... Seria zaczęła się od książki Koń, który nie chciał się ścigać. Są tego 3 tomy. Lubię to. No, czytałam teraz Heartland. Przeczytałam już drugi tom. No właśnie, to Heartland jest w miarę spoko, chociaż trochę smutny. No ale to jest Heartland. Twoja ulubiona youtuberka o hobby horsach. Kht.shelvy. Twoja ulubiona youtuberka o koniach. To stefxa.pl. Nie wiem, jak to się czyta. Pewnie podam wam nika w opisie albo Attaccama. A więc tak. Byłaś kiedyś na zawodach Hobby Horse? Nie byłam. Ale będę. Będę. Będę w tym roku prawdopodobnie jeszcze. Planuję. Dobra.